Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry Bloons T D sześć z Maciusiem.
Piu, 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 siemaneczko!
Standardowy link do Maciusia jest w opisie, standardowo gramy jakąś inną mapkę, żeby za każdym było razem troszeczkę inaczej, możemy stawiać wieżyczki gdzie chcemy i dzisiaj zagłosowaliście większością komentarzy, że robimy druidów. Oczywiście, jeszcze chciałbym na starcie zaznaczyć, że często płaczecie, że źle robimy te wieżyczki i że jak na przykład mamy, ostatnio robiliśmy te wieżyczki z kolcami, to trzeba najlepiej... Gdzie są te wieżyczki? <laughs> Że najlepiej trzeba robić szybsze strzelanie, jeszcze szybsze strzelanie i tutaj to ostatnie trzeba robić. Tak dalej. Spokojnie, my gramy, testujemy, sprawdzamy sobie, to nie jest jakiś super challenge, gdzie wiecie, gdzie jest, o Jezus, tryhard, każda, każde jeden złota musi być super wydane, to jest test. Na razie robimy sobie challenge tymi małpkami, żeby nauczyć się ich trochę, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda, jak to odblokować i tak dalej. Więc dzisiaj będzie druid, którym w sumie ja nie grałem w ogóle. Nie wiem jak ty.
No ja też nie i czuję się oskamowany, bo delikatnie wcześniej mi powiedziałeś, że będzie coś innego, ale dobra, druida nie...
Nie, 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 nie. Ja przygotowywałem się, żeby coś innego, ale...
No dobra, cii, cii, ale dobra, dobra, nie zdradzaj tego, nie zdradzaj tego.
Nie, nie będę zdradzał, ale ja na przykład nie wiem jak ty, ale ja druida w ogóle nie mam, nic. Tylko go odblokowałem, mam zero doświadczenia na nim.
Ja też nie mam. Ja mam jeszcze zero niż ty.
Dobrze, czyli... Dobrze, to w takim razie, yy, czekaj, puścimy sobie.
Ja,
Ja w międzyczasie puszczę nam trochę pieniędzy.
ja mam podwójne zero.
Teraz tak, żeby nam ułatwić, jako że nie mamy, to troszeczkę rzucę to, to spowalnianie i rzucę nam taki radarek. Yy, I rzucę ci trochę pieniędzy.
Dobra. Uuu, uuu, uuu.
Proszę bardzo, w takim razie, tak jest, uuu.
Co tu się dzieje?
No co się dzieje? Dobra, tylko teraz tak, to jedzie tu, tu, tu i wraca przez nas.
No.
Dobra, czyli tak naprawdę mogę tu postawić, jeśli by coś było nie tak. I myślę, że będzie okej.
A wszystko będzie ok, to jest druid. Druid sobie radzi w lesie, wiesz dlaczego?
Właśnie, czekaj, bo ja... A, ja jeszcze druida dostałem jednego takiego, o, ulepszonego troszeczkę, o.
Więc... Naprawdę?
Tak, dostałem z zasięg druida, o. Dostałem z darmowych tych dziennych.
Jaki zasięg? No przestań, to tak jest niemożliwe, nie?
No poważnie ci mówię, kurde. Dobra, możemy przyspieszyć.
Dobra, ale co potrzebujemy w nim zrobić? Co jest najlepsze u niego w wybraniu? Twarde ciernie, rój cierni?
Właśnie to jest... Ja też muszę poczytać. Regularne uderzenie... Aha, czyli on jest takim trochę magiem jakby.
O, a, no to magowie są dobrzy w tej grze w takim razie.
Ho. Pio, pioruny, no, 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 no. To drugie to wygląda jakby powstrzymywał je, żeby nie mogły iść dalej. Oplata i miażdży balonem, no, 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 tak jakby tego.
O!
A trzecie, właśnie, jak już piszecie, jaką małpkę mamy zagrać, to napiszcie nam, jeśli już chcecie, żebyśmy robili najlepszym możliwym tym, i tak będziemy testować inne ustawienia, ale napiszcie, które, które, napiszcie nam, które są najlepsze ustawienia, czyli na przykład mroźna małpka dwa zero pięć, czy jakieś tam inne.
Build jakiś najlepszy, nie?
Słucham cię?
<laughs> Ta, no nie, się śmieję po prostu, że którą małpkę trzeba wybierać, nie? Ja nie wiem, w co mam pójść, jakie ulepszenie teraz.
Ale zobacz, na przykład jest to serce zemsty na tym trzecim jest tak, zyskuje dziesięć procent prędkości ataku i jeden procent za każde życie stracone względem wartości początkowej po ulepszeniu.
Ja, ja po prostu...
Czyli za każde, czyli musielibyśmy przepuścić tak naprawdę kilka balonów. Na to mi wychodzi.
No ale nic nie będę przepuszczać, cioty.
No też mi się tak wydaje, że to średnio. Dobra, spróbuję na razie go zrobić pod te pioruny tak naprawdę. I rój cierni. Wy, wypuszczam teraz osiem cierni zamiast pięciu. To też wydaje się być spoko. Rój cierni!
Ja wypuściłem e, serce grzmotu i druid e, buzi później będę leciał, a później piorun kulisty.
O. <laughs> Serce grzmotu.
<laughs> Ja idę typowo pod y, maga.
<laughs> e...
A mogę drugiego postawić?
Typowo pod maga mówisz? No ja jeszcze to serce grzmotu.
Mogę...
Chociaż tego może ataki zmie- zmieniają odrastające balony w zwyczajne. No to nie zmieni nam zbyt wiele. Eee, Przyzyma, które oplata i miażdży balony po jednym naraz.
Wypuszczę naraz ten, a ty zasięg.
Po jednym naraz? Ale zostawia po sobie ciernie. To też ma... Dobra, powiem ci, że różnie będę to tutaj testował. Na razie pójdę w piorunki.
Ja, ja, ja jadę w serce grzmotu, proszę bardzo, Zeus się pojawia właśnie w tym momencie.
No. Ja też mam, też już mam, spokojnie.
<laughs> A ty to samo...
Nadrabiam.
O! Co ty masz za serce tutaj, jakieś kolce?
Ja...
Serce dębu. Ataki zmieniają odrastające balony zwyczajne.
Gdzie serce dębu?
A, okej.
Tak, tak, tak. No, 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 no. I zbieram sobie na, na razie na to. Potrzebuję sześćset expa. No zaraz powinienem mieć, bo w sumie to się dosyć... O, już powinienem mieć właśnie teraz. No i teraz mogę go ulepszyć na serce dębu. I teraz zrobię go w tego druida dżungli.
Dobra, ja jeszcze na razie czekam.
Zobaczymy, jak to pójdzie wszystko. A tu też mogę dać.
Ale fajnie te małpki wyglądają, wiesz co?
No fajnie, fajnie. Druidzi... Wydaje mi się, że można byłoby kiedyś zrobić druidów z magami razem i zobaczyć, jak to pójdzie.
Dobre combo wombo by było tak zwane, wiesz, nie? Wiesz co to jest combo wombo?
Yy, aha, ja muszę serce zemsty odblokować.
Wiesz co to jest wombo combo?
Tak, wszystko wiem.
O kurde.
Co, przeleciały? Nie, nie przeleciało nic.
No tak delikatnie, to tak powiem ci...
Ty, ale te pioruny to takie Naruto nawet vibe bym ci powiedział.
Trochę słabo.
Dobra, i teraz tego poproszę.
tysiąc sześćset pięćdziesiąt?
Pyk.
Proszę bardzo. Kaptur założone.
Ulepszamy i lecimy dalej. I teraz musimy iść w jakość. Pamiętaj, widzowie mówili, idziemy w jakość. Nie w ilość, tylko w jakość.
A jakość co to znaczy?
No, że dajesz im więcej umiejętności, a nie kładziesz więcej małpek.
A dobra, no to dwie małpki wystarczą. To jest jakość, prawda?
E, mogę ci jeszcze tego, mogę ci jeszcze zrobić tak.
Dobra.
Proszę, trochę pieniędzy ci dałem. Dostałem ci trochę hajsu.
Ja, ja idę w jakość... Ja druida buzi robię, wiesz?
Dobrze, nie ma... Co robisz mu?
Druid buzi. Druid burzy. Druid buzi.
A druid burzy, zrozumiałem buzię.
<laughs> Buzi.
<laughs> I się zastanawiałem, o co ci chodzi.
Bu, bu, buzię tu nie zobaczysz, nie?
<laughs> Dobrze, rozumiem wszystko. Eee, ten miał pójść, nie pamiętam.
Mm.
Ja, ja to próbuję robić różnych. Tego robię w środkową. Tego robię w środkową. Tego też robię w środkową. E, ta dolna mnie nie interesuje, więc tego robimy w górę. Druid burzy. Właśnie robię to samo. E, tylko nie stać mnie.
Dobra, a ja widzę.
<laughs> Ale mogę dać serce dębu.
No dwa, teraz...
I teraz dać dopiero to.
Zbieramy, kurde, lecą te balony.
Tworzy potężne kule piorunów. Pioruny kuliste muszę robić. Dobra, ja idę w tamto. dwanaście tysięcy expa potrzebuję.
Pioruny kuliste?
Yy, pio, pioruny kuliste.
A co robi piorun kulisty? Tworzą kulę piorunów, które są dodatkowymi piorunami, mogą zamrażać, zamrażać balony?
Yy, tak.
Nice.
Twoje, twoje chyba zatrzymują, tak? Te pnącia, czy coś takiego robią.
E, trochę tak, podobno właśnie zatrzymują i robią tego.
No i, no i bardzo dobrze, nie?
Ale zobaczymy.
No takim będzie taki teamplay, że zrobimy combo wombo. Właśnie, bo ja się cię wcześniej zapytałem.
No, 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 no. E, widziałem też tego, że, że nowy boss wyszedł w ogóle jakiś, wiesz?
Wiesz, co to jest wombo combo? No.
Możemy spróbować zrobić jakiegoś nowego bossa.
O nie. A bossy są ciężkie.
No, są ciężkie.
Spoko.
Ty też jesteś ciężki, ale no.
No sprawdzimy swoje umiejętności. <laughs>
<laughs>
No. <laughs> No aż nie tak, no co ty.
Jak, jak źle by to nie brzmiało. <laughs>
O nie, o, no to zobaczmy naszą jakość, jak poszło.
O! O kurde.
No powiem ci. Ale jeszcze tu wróci. No nie wiem.
Ło! Ale je odepchnęło!
Uuu, ej, to było dobre! To było dobre!
I widziałeś, te kolce się pojawiły na ziemi gdzie, wszędzie.
Tak, tak, no powiem, zaimponowałeś mi tela, nie?
Wow! Nice!
Normalnie imponation.
No, fajne, fajne, fajne. Yy...
Czy ja mogę tu gdzieś postawić jeszcze naszego ziomeczka? Nie, nie mogę. A, ty gdzieś tam postawiłeś.
Tak, gdzieś tam tego. Twarde rój, nie pamiętam, które to było, ale i tak robię. Nie robię tych ostatnich.
Ja robię tych piersi, po prostu piersi.
Zrobię tak, o. Zrobię w ten sposób. Będzie miał jakiś tu zasięg, powiedzmy, będzie w stanie coś zrobić. I tak zbieram expa na jakieś kolejne ulepszenia, więc na razie i tak nie mogę nic więcej zrobić. Więc zrobię po prostu w ten sposób.
A ja tutaj tworzę potężne kule piorunkowe, które strzelają dodatkowymi piorunami, okej.
To ja zrobię pod tego druida tego, tych cierni powiedzmy, nie? Serce grzmotu jeszcze mogę zrobić gdzieniegdzie.
Dobra.
Na tym nie mogę nic zrobić. Mogę to najmniejsze ulepszenie zrobić w sumie to i dać to za pięćset pięćdziesiąt, to nie jest zbyt wiele. Zawsze to coś będzie.
Ja poczekam.
Serce zemsty! Dobra.
Ja mam dziewięć i pół tysiąca, ale potrzebuję dwunastu tysięcy, żeby zrobić pioruna kulistego z druida.
No ja mam dopiero dziewięć tysięcy, też potrzebuję jeszcze trochę, żeby zrobić kulistego. Ale mniej, mniej, ja bym uzbierał na to drugie według mnie, bo ja mam za jedenaście tysięcy do odblokowania i od razu zrobię e, nagrodę dżungli, o. I to będzie spoko też. Generuję go... O!
A,
O! A, ale... Halo Maciuś?
halo, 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 bo ja nie wiem, czy to mnie wyrzuciło.
Halo, możesz się połączyć z powrotem?
Dołączam ponownie, no coś się wydarzyło po prostu.
O, połączę, dobra. Nice. E, słuchaj, e, w międzyczasie, jak tutaj tego, ja mam coś takiego. Umiejętność nagroda dżungli generuje gotówkę za każdym wykorzystaniem plus dodatkową gotówkę za każdą farmę bananów w pobliżu druida. Przyzywa pnącza, aby schwytać balony, e, a i stosy cierni mają dodatkowe przekłucie.
No.
Bo właśnie, ludzie nam dali znać, że możemy sobie używać tych farm bananowych i powinniśmy używać też tych wiosek. I ogólnie mówili nam, że te banany to ro robimy trzy dwa, czyli robimy do tego, do tej plantacji bananów i robimy, yy, i robimy, a z drugiego robimy cenne banany, więc powiem ci, że póki mamy hajs, to jakiś jeszcze tu wydam i postawię je w okolicy tych bana bananów moich, moich tych, moich tych i ulepszę.
No. No.
Ale wiesz co, ja, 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 ja expa nie dostałem, że to ziemi nie było i to jest e, troszeczkę tak się oczekuję, łosiukany.
Pyk, pyk. Spokojnie dasz sobie jeszcze radę. A właśnie, czy ja mam już ulepszenie na te, na druidów? Mam już, dobra. Nagroda dżungli! A, pięć tysięcy kosztuje.
Ja zrobiłem, ja zrobiłem tego pior, pioruna kulistego.
Tak? Dobra, nice. Bardzo fajnie. Ja nie wiem, nie mam na razie umiejętności, nie mogę ich użyć. Przynajmniej nie widzę obecnie.
Ale strasznie powoli strzelają, co trochę mi się nie podoba.
E, bo, bo, przy, bo zwolniłem troszeczkę, wiesz? Już, już jest wszystko okej.
Aha, aha, dobra, bo to <laughs> myślałem, że Speed Attack mi trochę zwolnił po tym update'cie.
Ja troszeczkę zwolniłem, tak, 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 spokojnie. <laughs> Nie, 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 wszystko jest okej, wszystko jest okej.
I się zestresowałem, okej.
Na razie jest wszystko dobrze, nie masz się co martwić. Na razie zbieram sobie hajsik powoli, zaraz będę miał pięć tysięcy, więc będę robił upgrade. Na tym tutaj.
No i siupcia.
Nie na tym, na tym.
Ale ty ładnie już palemkę sobie ulepszyłeś, widzę z tej strony.
A może i na tym.
O kurczę.
O, puściłem, pierwszy druid jest. I mogę puszczać teraz te, te, te bananowe jakieś tam umiejętności chyba.
Siupcia.
No, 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 będę mógł puścić te pieniądze. Zobaczymy, co to da i ile to przede wszystkim da. <laughs> B T D sześć to świetna gra, ale życie też jest świetne. <laughs> Jakie, jakie tipy.
<laughs>
Dobra, uwaga. Czekaj. Dobra, jest, uwaga. Puszczam te banany.
To była?
Nie, nie, dostaliśmy jakiś hajs, nie patrzyłem, nie, nie zdążyłem spojrzeć.
Ja też nie widziałem, tak szybko to mignęło, że kurczę, no szczerze, nie na mój wzrok, nie?
No, ale poleciało jak... Ciężko stwierdzić, kurde. Tutaj trzy tysiące do uzbierania.
Nie wiem.
Na nich też jeszcze nie kupię, nie, nie kupię, nie ma nawet opcji. Dobra, to przyspieszam trochę. Przyspieszę, ale zobacz, widzisz, łapią cały czas w kolce te balony. Też są w stanie powstrzymywać.
No cie...
Kolejnego kupuję na nagrodę dżungli.
O kurczę, no oj.
Co tam? O, więcej bananów.
Nagroda dżungli, co to znaczy? <laughs>
No tego, no to, to jest ta umiejętność. Oj, patrz, czekaj, teraz zobaczmy, ile mam pieniędzy. tysiąc sto sześćdziesiąt. Klikam to. Dostałem trzysta sześćdziesiąt dostałem. Wiesz?
trzysta, trzysta sześćdziesiąt, to jest dużo w sumie.
trzysta sześćdziesiąt dolarów dostałem za użycie tej umiejętności. No w sumie spoko, jeszcze jak są banany obok, to już w ogóle nie ma na co narzekać, nie?
Dużo. No i teraz powiedz mi co, mam kolejną mapkę stawiać, czy iść normalnie, nie wiem, na jakąś...
No jak już nie masz możliwości ulepszenia, to stawiasz kolejną, nie? Ja na razie czekam, bo ja jeszcze mam jakieś, jak, jakieś mam dwie małpki, które...
A, no dobra, no to kolejną.
Nie, jedną mam małpkę, którą mogę ulepszyć tylko. Nie, dwie jeszcze mogę ulepszyć za pięć tysięcy. Cisną, cisną, kurde, teraz te balony. Tutaj no moje tu już bardziej...
Z piorunami, małpka, atakuj.
Dobra, jest okej, jest okej, na razie.
Nie, no, no spokojnie, nie przejdą, zioba. Mi się wydaje, że nie przejdzie.
Nie, o, jest, zostały zniszczone.
No.
To już?
Co? To już?
Nie no, to jeszcze chwilę pogramy se chwilę, zobaczymy, co możemy...
Gdzie to ja?
Ja, ja też już mówię, kurde, już sześćdziesiąta runda? A, bo średnie jest, średnie jest, dlatego.
Co jest?
Wszystko jest średnie.
Ale yy, bardzo szybko, no jasne.
Dobra, pociśniemy jeszcze trochę. No szybko, no kurde, no ja chcę ulepszyć jeszcze tutaj te małpy.
No nie, no to było jak pstryknięciem palcem i zakończenie. Przecież ja nawet nie zdążyłem tutaj expa wyekspić ile normalnie.
<laughs> No, trzeba wyekspić je wszystkie. Dobra, kolejnego zrobiłem na tego, na pana dżungli. Dobra, pieniądze i pieniądze dawać hajs.
jedenaście tysięcy. Ja potrzebuję jedenaście tysięcy, wtedy moja małpka będzie wydawała bananki, a bananki będą dawać pieniążki.
jedenaście tysięcy?
<laughs> jedenaście tysięcy expa.
I, a, expa, dobra, okej.
E, expa, expa, expa.
Wszystko jasne.
No.
Jeju. Ja już tak mówię, ile?
No, zapomniałem się, no.
Aha, bo ty tą robisz, ja robię tą za dwanaście, ale jeszcze nie mam. Jeszcze, jeszcze muszę poczekać.
<laughs>
Ale mam trzy umiejętności teraz do użycia bananowe, więc trochę nadrobiłem hajsu. I teraz będę mógł tą ulepszyć, nagrodę dżungli zaraz. Uwaga.
Siup.
I pieniądze.
Nie mogę tego jeszcze zrobić.
I jest nagroda dżungli. Dobra, ulepszone. E, teraz tylko tego na górze jeszcze muszę ulepszyć, to jak ty, ten na, na tego pioruna kulistego, ale jeszcze nie mam, więc no.
<laughs> Ja, ile jeszcze potrzebuję?
Jeszcze trochę. Ale powiem ci, mam trzy czy cztery te małpy, teraz to praktycznie tysiąc cały czas jestem w stanie co chwilę generować.
jedenaście.
A jeszcze banany muszę zbierać.
Ej, to jest bardzo szybko.
No, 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 o, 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 o.
O kurczę, o...
Nie no, dajmy radę, zobacz jak to poszło pięknie.
Nie, no dobra, okej.
Żaden... O, piorun kulisty! Odblokuj.
Ile, ile mam expa?
cztery i pół! Piorun kulisty cztery i pół kosztuje?
No. Ale to i tak tanio jest.
Dobra, dawać mi. Dawać mi ten hajs.
To jest tanio.
Dobra, robię piorun kulisty, jest! Dobra, i teraz będę mógł kolejną małpkę dać.
Któremu zrobiłeś, a temu u góry? A widzicie, temu u góry zrobiłeś to. A ile dostałem expa za to?
Tu.
Wszystko? O, słabo, słabo.
Teraz będę mógł tą zrobić. Jeszcze jest zasięg druida, mógłbym też w zasięg zrobić.
Ja dwa tysiące expa jeszcze potrzebuję.
Mm. Osiem cierni. A duży ten zasięg?
A może banana potem postawić?
Nie no, trochę, trochę jest tego zasięgu, ci powiem.
Banana power.
Troszkę tego. Ja też biorę banany właśnie, więcej bananów i serce grzmotu i zaraz druid burzy będzie. Bu- buzi. <laughs> Druid buzi.
Buzi. Będzie druid buzi.
<laughs> Banany. Ja mnie zastanawia, dlaczego ja cały czas nie mogę farmy bananów polepszyć.
Będzie...
Tak powoli exp idzie na niej, naprawdę idzie strasznie powoli exp na niej.
No idzie.
A, ty też bananowca, kurde, cwaniaku. O, e...
Pomyślałem, pomyślałem.
Ma Maciuś?
O, no te, to, to ja... Mayday, mayday, mayday. Yy, pauza, pauza.
Co to są za baloniaki?
Yy, szybko, ja, ja też mogę takie postawić coś?
A to są te kamuflowane. To dlatego. To są kamuflażaki.
Ja wyłożyłem też.
<laughs> Papieżaki.
Wyłożyłem jak coś, nie?
<laughs>
Pa, papieżak.
Papieżaki. <laughs>
No, <laughs> dobra. Niech idą, niech idą. No, mam nadzieję, że nie przetrwają.
O, biorę tego, zbieram pieniądze, wszystkie, dobra, jest. Teraz tego ulepszam. Zaraz piorun kulisty będzie również robiony. Tutaj na dole, a ma fajny zasięg, więc powinien być w stanie tu sporo porobić realnie.
O, jedenaście tysięcy już mam, w sensie expa, expa, expa.
Brawo! jedenaście, no ja teraz musiałem uzbierać czterdzieści albo trzydzieści pięć. Co wydaje się być dosyć sporo, mil. A to twoje banany, po prawej masz.
A, nagro... tak, wiem, nagroda dżungli się patrzyłem, co to było, a to jest hajsiwo, hajsiwo.
trzysta sześćdziesiąt dostajesz cały czas. Możesz sobie teraz zbudować któreś takie. E, co to jest? A, to są znowu te, te, te nie widziałem. Chyba nam starczy, nie? O, o, o!
O, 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 za dużo.
<laughs> Ale przeleciało.
No, na te zakamuflowane trzeba ewidentnie robić wioski na następny raz, ale i tak już przeszliśmy sobie tego poziom, więc robiliśmy to dodatkowo. E, twoje ulubione było cztery zero dwa, moje dwa cztery zero, no bo nie mamy jeszcze tych piątych poziomów, ale to sobie nabijemy na spokojnie z czasem. W każdym razie dziękujemy serdecznie, piszcie swoje kolejne wieżyczki, które chcecie.
No właśnie.
Link do Maciusia macie w opisie i zapraszamy na Enebę. Można tam kupić tą grę, ale i wiele innych, czasami dwie, trzy, cztery w cenie jednej. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!
Pa, pa.